Peggy 16.
Wszechmatko, oto nasze zwycięstwo! Spłaciliśmy dług krwi. Zapamiętajcie ten dzień, Nora.
Z twych ust do uszu bogini. Tak. Zapamiętajcie.
Zakładałem, że on zginie. Pomyliłem się. <laughs> No nic.
Przygotować się do wymarszu. Włócznie i strzały zostawcie w ciałach zabitych wrogów. Są skażone, tak jak te ruiny.
No dobra. Ja nie zostawię.
To koniec. Nie będą mogli już nikogo skrzywdzić.
Pozbieramy sobie. Kurde.
Zabójcy, skażenie. To tajemnica, którą chcę rozwikłać. Idę, gdzie prowadzi ślad.
Dobra, zbieramy sobie teraz okruchy po wszystkich. I lecimy dalej. O, szybka podróż, bardzo fajnie. Za chwilę powinna nam się przydać. O, kolejna szybka podróż. Dobra. Ty przecież to nie jest sojusznik. Kurde no, sojusznik. Ja cię chycam. Dobra, zbieramy sobie. Tutaj tak samo, kwiatki też. Co jest?
Zabiorę to ze sobą.
Dobra. Okruchy, okruchy. Ale o dziwo te beczki nie wybuchały mi. Coś jest z nimi kurde nie tak. Dobra. Subcio. Zbieraj kwiatka. Dobra. Tego grubasa też trzeba.
A lekkie to to nie jest.
Okej. Dobra, on ma zawsze fajne nagrody. I dobrze, bo jest większy. Dobra. Czy możemy sobie wytworzyć? Tak, na strzały. To sobie wytwórzmy od razu. I kolejne okruchy metalu, kości, skóra lisa. Szukamy skóry lisa, skoro tak. I będziemy mieli trochę więcej strzał. Nie będziemy musieli co chwilę tworzyć. Dobra. Tutaj jeszcze. Widzę, że mamy dwa rodzaje strzał. Strzały zwykłe, takie jak my mamy, i strzały takie lepsze. I to są dwie różne sakwy. Okej, tutaj zrobione wszystko. Tutaj już się zaczyna ich teren. Nowa misja, dobra. Na razie w to wyrypane. Przydałoby się polecieć. Tutaj mamy misję. Tutaj mamy misję zakończoną, dobra. Polecimy sobie tutaj.
Mamy aż 14, dobra. Czyli mamy dużo szybkich podróży. Nieźle to rozwiązali z tym, że trzeba craftować. Zamiast, kurczę, po prostu się teleportować. Malutkiej, nie za drogie to jest, ale i tak troszeczkę inaczej się na to patrzy, jak jednak trzeba wydać ten jeden, kurczę, przedmiot. Okej, idźmy się pogadać.
Jesteś Nora. Rób, co do ciebie należy.
Znalazłam ich. Wiesz gdzie. Niedługo wrócą.
O, dziękuję. Dziękuję, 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 co za ulga. Nie mów nic nikomu, dobrze?
Spokojnie. Matrony śpiewają teraz pieśń pokutną.
Okidoki.
Jesteś bezpieczny.
Masz rację. Pieśń rozgrzeszy nas wszystkich. Dziękuję.
Nie o to mi chodziło, ale dobrze.
Kasa. Dobra. Oczyść skażone strefy nam zostało. Tutaj mamy kolejną misję. Weźmy sobie, pójdźmy do niej.
Martwi albo ranni, a maszyny szaleją.
Zaznaczyło mi? Teraz zaznaczyło, dobra.
Nie rozumiemy.
Przy okazji posprzedawajmy sobie rzeczy, bo już nie możemy za dużo brać.
Mam nadzieję, że coś kupisz. Przydałyby się.
Dobra, nie straj.
Coś ci się podoba? Na pewno tak.
Okej, dawaj. Co ty mi możesz tu dać? Niebieski, fioletowy. To jest na pewno lepsza proca, ale nas na nią nie stać. Chociaż jakbyśmy sprzedali coś. A zbroja? Zbroja, zbroja. Tutaj, kurczę, jedynie ta by mnie interesowała, ale ona aż 1000 kosztuje. No nic, sprzedajmy sobie rzeczy. Co by tu sprzedać? Takiego, to są niby takie śmieci do sprzedania. To sobie posprzedajemy. Wszystko się stąd sprzedaje. O, 1200! Kurde, to drogie jest. Dobra. Znaczy, to sprzedamy wszystko. Fuh. Dobra, czyli problem z okruchami chyba znika powoli. Dobra, jeden. Sprzedajmy se. Kurczę, nie wiem jak jest szybciej, trochę tak mozolnie, z PlayStationowo się kurwa sprzedaje to. Nie. Dobra, i tutaj już zaczynają się zwykłe elementy. Dobra, 2139 okruchów. Dobra, zobaczmy, czy możemy od ciebie kupić tą zbroję. Nie. Karbazy, serce karbazy. Czy możemy od ciebie kupić te serce karbazy? Chyba nie.
Mapa metalowej. Dobra. Bardzo rzadkie. Plemienia dodaje znacznik w miejsce. Dobra. Fajnie, czyli mamy tutaj jakieś miejsca. I to sobie oczywiście kupimy. Poza tym zobaczmy ten łuk, czy możemy go wziąć, czyli procę. Nie możemy. Niestety. O. On ma jakąś modyfikację tu, tylko nie wiem, co to jest. To jest inna amunicja. Tak, weźmiemy to. Już wiem, co to za amunicja jest. To jest amunicja, która przebija pancerz. Dobra. To tak, o. To byśmy sprzedali, tylko zdejmijmy wszystkie moduły.
To ja idę. Życzę powodzenia.
Dzięki.
Dobra, wszystkie moduły z tego zdejmijmy. O, nie to, nie to. To było w wytwarzaniu. I teraz tak, o. Tutaj to. Dobra, użyj. Nie mogę, kurczę, nie mogę zmienić. Czyli to już musi być. No dobra, no to tutaj dodamy sobie jakieś inne. Poręczność 44%, poręczność 20%, dobra. Weźmy sobie to. Poręczność 28%. No damage'u nie zwiększy, ale poręczność zwiększy. Obrywaniem 13%. Ja bym w to obrywanie poszedł. Bo to ma dużo obrywania. Dobra, pójdziemy w obrywanie jeszcze. Okej. I skoro tak, to możemy tą fajną już, ten fajny łuk zamienić na ten. Dobra. Okej, kolejne dwa punkty mamy. Precyzja. Ale my idziemy sobie w to. Skupienie. 3 punkty potrzebujemy do tego. Okej.
Mam nadzieję, że coś ci się podoba?
Dobra. I od razu sprzedajmy ten łuk, który teraz... Dobra, hyc. No i fajnie. Dobra, ten nasz... Ta nasza zbroja 15 i 19. Czy mamy tutaj jakąś lepszą? 30. Nie. Dobra. No to lecimy dalej.
To ja idę.
Dzięki.
Siup. Tutaj jest kolejna misja.
Ciekawość jest dla marzycieli.
Zobaczmy, co nam powie.
Żeby obrona wytrzymała. Sporo pracy.
Okej.
Przywódczyni Sona. Wzmacniasz koronę matki?
Jeśli Nora mają przetrwać kolejny atak metalowego diabła, musimy wzmocnić obronę. Ale to nie twój problem. Nie jesteś pod moją komendą.
Zawsze możesz poprosić przywódczyni.
Masz rację.
Potrzebujemy lancorogów. Mają chłodziwo, z ich soczewek też jest użytek.
Mam już chłodziwo.
O.
Dobrze. Nasz lód i ogień pokonają maszyny. Pozostała jeszcze soczewka lancoroga. Trzeba zapolować na zachodzie. Potrzeba też wieżyczek pełnych strzał sygnałowych. Weź te do wieży Orna na południu. Jeśli możesz.
Dobra. Okej. To tak o. Tutaj mamy powrót i tutaj widzę, że są te misje, które wykupiłem. Starożytne naczynie. Mhm. Coś tam znalazłem. O, coś tu jest. Teren, a dobra, tereny łowieckie. Co to jest? Metalowy kwiat. Dobra, jeszcze będzie okazja, żeby poszukać sobie. Widokówka, no dobra.
Gdyby nie ona, wszyscy by zginęli.
Dobra, pędzimy sobie tu. Jak widać, tutaj jest ognisko. To co, odpalmy je. Ono nie jest odpalone przez nas. Dobra, i posłuchajmy, co ma dla nas.
Jak poszło na polowaniu?
Mam skóry dzików i twój szczęśliwy pierścień, Taimie.
Chwała Wszechmatce. I tobie, oczywiście. Gdzie go znalazłaś?
W gardle dzika.
W dziku.
Niezbyt szczęśliwie dla niego.
Ja chyba od tej pory będę go nosić na szyi.
Ja cię chycam. No dobra. Co my tu mamy? Wyczyść strefę, 15 poziom. No to trochę to zajmie. Poza tym tu są te strefy. Tutaj potrzeba 15 poziom, czyli powinniśmy już sobie dać powoli. No damy sobie, kurczę, radę z tym. To polećmy sobie tu. Jedną paczkę. Zawsze się używa tylko jedną paczkę, z tego co zauważyłem. Chyba że to jest za blisko. Możliwe, że po dłuższym czasie z jednego końca na drugi koniec mapy będziemy używali ich kilka. Dobra. My sobie pędzimy tu. Czyli tam, dobra. No to posuwamy się do przodu. Kurde, jakoś tak? No i teraz tam, to czekajcie, tędy sobie przejdziemy. Musimy niżej zejść, z tego co tu widzę. Tylko jak tu niżej zejść, żeby się nie zabić? Kurde. Dobra, ryzyk fizyk. Jak to się robiło w starych grach? Dobra, <laughs> ale żyję. Udało się. Dobra. Nieźle. Jest w miarę. <laughs> Dobra. Mam pewną koncepcję, żeby właśnie wykorzystać te kurcze przejęte tam.
typki do tego, żeby mi pomogły.
Zachowam na później.
Czyli jednego na pewno przejmiemy. Dzięki czemu łatwiej będzie walczyć. Okidoki, dobra, jesteśmy na miejscu. Wróciliśmy tu. Po tak średnim dość czasie. Aj, kurwa, widzi mnie. Dobra, gdzieś musimy się schować i kurczę, zawołać go. Dobra. Tutaj się schowajmy i czekajcie. Nie, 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 nie konia. Idź sobie z tym koniem. Dobra.